Europa generalnie w wielu obszarach może się uczyć jeszcze od Polaków tego, jak...
Dlaczego ten protest tutaj? Dlaczego Polacy zebrali się na, na, na głównym placu, na placu Zamkowym?
No bo to jeden z najpoważniejszych protestów, myślę, że ostatnich miesięcy w Polsce, bo dotyczy naszych dzieci. Nie chodzi o przedsiębiorców, nie chodzi o huty, nie chodzi o kopalnie, tylko chodzi o, o te małe istoty, które się same nie obronią. I myślę, że odpowiedzialnością nas, polityków, rodziców, działaczy, e, sympatyków pewnych wartości i pewnej tradycji, e, która ma kolor bieli i czerwieni, naszą odpowiedzialnością jest, odpowiedzialnością jest to, żebyśmy pomogli przyszłym pokoleniom Polaków wychowywać się w pewnej kulturze, do której przyzwyczailiśmy się obecnie.
Czy dzieci i młodzież są czymś zagrożone w obecnym momencie?
No to pytanie, jak oczywiście będziemy definiować zagrożenie, natomiast na pewno nadchodzi pewna zmiana pewnego modelu rodziny i tego, czego się mają uczyć małe dzieci w szkołach podstawowych. Jest rozszerzona pewna formuła edukacyjna o tematy, nazwijmy to nowoczesne, europejskie, podobno takie, za którymi my w Polsce nie nadążamy. Natomiast pytanie, czy dziesięcioletnia dziewczynka, czy dziesięcioletni chłopczyk, który jeszcze nie jest zdaniem rodziców do tego gotowy, powinien rzeczywiście uczyć się o wartościach związanych z jakże wrażliwym obszarem jak seksualizacja, kiedy jego rodzice sobie tego nie życzą. Czy to w porządku, że Ministerstwo Edukacji Narodowej wdraża takie rozwiązania i będzie za chwilkę wydawać rozporządzenie pani minister edukacji, które będzie skutkować tym, że dzieci będą musiały się uczyć czegoś, czego zdaniem rodziców nie powinny się w szkole uczyć. Również światopoglądowo jest to mało zbieżne z tym, co jest ważne dla danej rodziny. Mało tego, dzieci nieraz, że będą się musiały tego uczyć, to będą musiały potem z tego jeszcze być odpytywane i będzie ta ocena brana pod uwagę, jeśli chodzi o średnią w szkole. No to świat staje na głowie, dzieci się same nie, nie obronią, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj tyle osób przyjechało do Warszawy.
Czy inne kraje mogą czerpać z, z tego przykładu Polaków? Czy in, na przykład we Włoszech również działa jedna organizacja pro-life, która też na pewno sprzeciwia się tego typu edukacji?
Tak, tych organizacji jest bardzo wiele, to niekoniecznie muszą być organizacje pro-life, ale oczywiście ich głos jest też ważny. Europa generalnie w wielu obszarach może się uczyć jeszcze od Polaków tego, jak w ostatnich zwłaszcza dekadach stawali po stronie tego, o czym Europa Zachodnia może tylko i wyłącznie pomarzyć. I teraz pytanie, czy Polak mądry po szkodzie, czy przed szkodą. Jeżeli wiemy, że coś się nie sprawdza w Europie Zachodniej, to po co nam to w Polsce? Może raczej zbierzmy się wszyscy razem do, do, do jednej wielkiej biało-czerwonej grupy i pokażmy Europie, że jednak wciąż jesteśmy suwerennym narodem i są wciąż wartości, za które warto Może nie tyle, że ginąć, bo nikt dzisiaj nie ginie, natomiast wartości, w obronie których warto stanąć po prostu tak zwyczajnie jako człowiek.
A pan dlaczego tutaj dzisiaj przyszedł, żeby wspierać Polaków w jakiś sposób?
Żeby wspierać Polaków, ale też żeby wspierać moją rodzinę, bo ja kiedy jestem w domu i zrzucam garnitur, to jestem tatą. Moja córka chodzi do drugiej klasy szkoły podstawowej i już za dwa lata czeka ją edukacja zdrowotna, a ja nie życzę sobie jako tato tego, żeby uczyła się o czymś, co na przykład moim zdaniem jest jeszcze nie, albo niewłaściwie podawane, albo jest jeszcze um, nie w tym momencie jej życia, w którym uznam z moją żoną jako rodzice, zgodnie z konstytucją, za, za stosowne. Po drugie, jestem również tutaj jako poseł, który zasiada codziennie w, pracując w Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży i widzę, jak przebiegają prace i przygotowania tego rozporządzenia i uważam, że jest to szkodliwe.
Upominamy się o nasze niezbywalne, nienaruszalne i przyrodzone prawa potwierdzone w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić praw rodziców.
Przysięgamy! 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 Bronić prawych nauczycieli!
Przysięgamy!
Przysięgamy!
Przysięgamy!